Jaj, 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 jaj.
Tak w przepisie było doma? Właśnie się nam spalił blender. Eksplodowało. Takie urodziny to można mieć. Jakby co, to ja mam jutro urodziny. E, I mój chłopak postanowił, że zrobi mi tort. W ogóle on nie lubi gotować. Piec pewnie też tym bardziej. Ale tak postanowił, więc spoko. Zobaczymy. I on w ogóle wymyślił taki tort z jakimś biszkoptem, przekrojonym, przełożo- przełożonym masą, z jakąś polewą. Ja nigdy takich tortów nie robiłam, a ja lubię gotować i piec. Tutaj jest sam cukier z tłuszczem, więc to naprawdę będzie taka bomba, że nie wiem, no ale wiecie, raz w roku można. Mam urodziny w końcu jutro. No i teraz mój chłopak będzie robił ten tort, a ja się zabawię w Magdę Gessler i będę to oglądać.
Magdy Gessler.
Magdę Gessler powiedziałam. Nie Magdę, mam nagrane! Proszę bardzo, pyk, białko od żółtka. Ja lubię tak w rękach na przykład.
No łatwo na razie mi idzie.
Nice. I pyk. Żół- żółteczko. Nice. Patent na nowe jajka i tutaj teraz w rękach będzie robił domu. Parzek między palcami. Róbcie tak! Nie, nie przelewajcie białka w skorupkach, tylko w rękach.
Ale jakie to jest satysfakcjonujące na dłoni w ogóle.
No, żół, żółtko jest cudowne w dotyku. Domo ubił e, białka, więc nie pozostaje mi nic innego, jak zrobić test ubitych białek.
Ajajaj. Jajajajaj.
Nie ściekło nic, nie poruszyło się nawet.
No nie
Właśnie się nam spalił blender. Jedziemy po blender. Ja, ja sobie żartowałam, że dodam miniaturkę tego vloga, że demolka w kuchni. Że mój chłopak robi mi ciasto i nie uwierzycie, co się stało. Wysadziło korki, yy, spaliło blender, jajko, yy, jajko wypadło. Jedziemy po blender. Bo tamten się całkowicie spalił. No.
Aż korki wysadziło.
Tak. Kupiliśmy coś takiego, co, co jest do, najtańsze, co było do normalnej ubijania, do normalnego ubijania piany. A blender normalny zamówimy, bo nic nie było. Siemano. Właśnie tutaj <laughs> białko eksplodowało. <laughs> Co się dzisiaj jeszcze stanie? Powinniśmy dzisiaj włączać piekarnik? Dlaczego? Tak, tak w przepisie było doma? Pieczenie, podejście numer dwa. Mamy składniki, mamy wszystko. Mamy ten tutaj zabawkowy y, mikser, więc wyjdzie domo?
Jestem dobrej myśli.
Dzień drugi, a on znowu siedzi w tym miejscu i znowu uciera. Proszę bardzo, tak się ubija białeczka. To musi się już udać. Zony trik z przepisu.
O! I to trzeba teraz podzielić na trzy części.
Ale najpierw musi wystygnąć.
Tak. Na trzy części, ale pachnie czekoladą. E, a tutaj robię mój ukochany obiad mięsny. Na co dzień go nie jem. Ale mam urodziny, więc sobie pozwalam. Łosoś z takim sosem z brokuła, serka topionego ze śmietany tłustej, yy, z makaronem. No to jest tak dobre. Jakie to jest pyszne. Jezu, jakie to jest pyszne. Teraz mój chłopak będzie robił najtrudniejszą rzecz, czyli dzielił to, tego placka, na trzy części.
No elegancko, Karla.
Lol. Mój chłopak jest tego.
Czego?
Yy, jest cukiernikiem.
Jest... Jest...
Nice. Dlaczego nie mogę mieć urodzin na wiosnę i tutaj siedzieć teraz? Jest zimno dosyć. Będzie dobrze, piękny będzie. Bardzo chciałam mieć czerwoną bluzę, bo polubiłam się z czerwonym i znalazłam w końcu taką, jaką sobie wymarzyłam na Vinted za piętnaście ziko. No i mam. <laughs> Akurat na urodziny przyszła. Patrzcie! <laughs> Ale się cieszę, jest to tak piękne. Ja bym w życiu czegoś takiego nie zrobiła. Tyle przeszkód pokonaliśmy. Pokonaliśmy spadające rzeczy na podłogę, wywalone korki, zepsuty blender, yy, śmierdzący mikser, yy, wywaloną, <laughs> wywaloną foremkę z ciastem na podłogę, a finalnie wyszło coś niesamowitego. Nie mogę.
Czekam na ciebie.
<clears throat>
O Boże.
Ale się rozwalił.
Trzy, cztery.
Cztery.
To jest dobre, ale nie powala.
Pyszny jest. Jak na tort. To jest bardzo dobre, bo ja nie przepadam za tortami takimi warstwowymi. Dziękuję ci.
Ale jesteś lizodób.
Polecam tego cukiernika. Jak chcecie tort za stówkę plus składniki, to komentarze. Ale nie gwarantujemy, że jakiś mikser nie ucierpi. Takie urodziny to można mieć.